Mieszka tu już lata w Anglii. Te spotkanie jest dla nas czymś absolutnie niesamowitym. Myśmy czekali na to spotkanie 12 lat. Ja chciałem, nie wiem, podziękować Radkowi, podziękować chłopakom za przyjazd, ale ja mam takie wielkie pragnienie, żebyśmy się jakoś spiknęli na Facebooku, żebyśmy kontynuowali, bo ja wierzę, że myśmy przyjechali tutaj trochę, każdy z nas przyjechał, żeby może mieć lepszy samochód, może mieszkać w trochę lepszych warunkach, może dać przyszłość dzieciom, ale ja wierzę, że Bóg powołał nas tutaj do czegoś i nie na darmo tu mieszka 700 czy 800 tysięcy naszych rodaków, którzy mają złamane serca, którzy nie znają Jezusa, którzy potrzebują nas, bo my tak jak Chrystus dzisiaj tutaj jesteśmy dla nich tą Ewangelią.
Amen. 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 Hallelujah. Amen.
I myślę to, że możemy spotkać się razem, możemy dzielić się, modlić się, budować w naszym pięknym języku Reja i Kochanowskiego jest takim ogromnym, taką mocą, którą Bóg nam dał. A to, jak poznajemy, kim jesteśmy w Bogu, jak On dobry w nas jest, Bóg chce przemienić to przed Brexitem i po Brexicie i cokolwiek. To my nie musimy się tego obawiać, bo Bóg jest z nami.
Amen.
I Bóg chce zmieniać. Każdy z nas ma przyjaciół, znajomych. Ta Jego moc chce zmieniać tych rodaków, którzy tu mieszkają przez nas. I ja proszę Cię w imieniu, bo praktycznie już kończę, z kilkoma osobami tutaj rozmawiam i wszyscy mamy takie pragnienie. Radku, Ty masz telefony do wielu z nas, czy zostawcie jakieś, żebyśmy może zrobili grupę, może spotkali się, może mieszkamy tutaj wszyscy na East Midlands.
Amen.
Jest moc w jedności.
Amen.
I Bóg to potwierdza i ma wielkie rzeczy dla nas. Czy my chcemy to podjąć, czy chcemy gonić za wiatrem? Ja wierzę, że chcemy to podjąć i budować Boże Królestwo.
Amen.
Amen.
Pełne mocy, łaski i chwały. I dziękuję wam, chłopaki, żeście przyjechali do nas. W imieniu Jezusa.
Wiecie, my tu nie przyjechaliśmy dla was.
To trochę dla nas.
Wy tu przyjechaliście dla siebie. Wy tu jesteście, bo
Chwała Tobie, Panie. Alleluja, amen.
wiecie,
Wszystko możemy w tym, który nas wzmacnia. Amen.
Bóg jest miłością.
Amen. Tylko miłość.
Nie wiem, czy to rozumiecie.
I chce robić rewolucję miłości.
Amen.
I czeka na was, aż podejmiecie to wyzwanie.
Podjęliśmy.
Amen.
To my jesteśmy solą tej ziemi!
Amen. Amen.
Wy jesteście tu po to, żeby się zjednoczyć i żeby działać dla Pana.
Amen.
Jesteście tu po to, bo Bóg was do tego powołał. Nie wy się wybraliście, tylko Bóg was wybrał. I będziecie robić Jego wielkie rzeczy.
Amen.
Wiecie, kiedy On zacznie potwierdzać swoje słowo? I wiecie, kiedy zacznie działać, Ewangelia zacznie działać? Jak zaczniemy mówić właśnie tę wiadomość o prawdziwym Bogu.
Amen.
Bo do tej pory Bóg nie mógł tego potwierdzać. Jeżeli ktoś tutaj z siedzących ma problem z sercem, jakiekolwiek problemy z sercem, to teraz jest uzdrawiony przez Ojca.
Alleluja.
Teraz cię Bóg uzdrawia z tych rzeczy, z tych ucisków w sercu, z tego kołatania, z tego ociężałości. <clears throat> To jest też duchowa ociężałość. My mamy też wszyscy duchową ociężałość. I musimy, Bóg nas z tego będzie teraz uwalniał i wierzę, że to jest czas ogromnego przełomu dla Kościoła.
Amen.
Nie tylko
Co?
przez usta niemowląt.
Amen. Tak jest.
Błogosławię was wszystkich. Chciałbym się na koniec o was pomodlić, by Ojciec wypełnił wasze wnętrza całkowicie teraz swoją miłością. Stańcie, kochani, przyjmijcie wszystko teraz, co Bóg ma dla was. On was kocha, niezależnie od czegokolwiek. Niezależnie od tego, co się działo w waszym życiu i co się będzie działo. On was będzie prowadził. On jest waszym wsparciem. On jest waszym strażą przednią i strażą tylnią. Jego dłoń jest nad wami. Nieważne, co ludzie powiedzą, róbcie swoje. Mówcie o prawdzie. Głoście prawdę. Głoście łaskę i prawdę. Nic więcej nie jest potrzebne. Tylko te dwie rzeczy. I ludzie, życie ludzkie będzie się zmieniać. Będzie wysyp znaków i cudów. Nie dlatego, że my jesteśmy ich głodni i spragnieni. Tylko dlatego, że Bóg nas strasznie kocha.
Amen.
Prawdziwy Bóg nas strasznie kocha. I chce tych rzeczy dla nas. Ma już dość tych wszystkich ludzi, którzy siedzą powykręcani, chorzy na wózkach. I oni są sfrustrowani tym wszystkim. Ja również jestem sfrustrowany tym, że oni siedzą na tych wózkach. Nie mogę patrzeć na ludzi, którzy nie mogą doświadczać mocy krzyża.
I dlatego kopię i kopię i kopię w tym słowie po prostu, bo duch mi nie daje spokoju, żeby właśnie oni mogli być uzdrowieni, żeby ta prawda do nich dotarła, żeby oni mogli stanąć przed tronem łaski i wstać z tych wózków, odejść od tej swojej choroby, bo wszystko to jest po prostu wynikiem Boga przez małe b, którego muszą porzucić i wtedy wyjdą na wolność. Gdy prawdę poznają, prawda ich wyswobodzi. Głośmy tą prawdę, kochani.
Amen.
Amen.
Ja wierzę, że Bóg jeszcze poszerza wizję też każdego z nas, że nie tylko Polacy, ale do wszystkich narodów. A tutaj są wszystkie narody reprezentowane w Anglii.
Są.
Alleluja.
Rzecz powiedzieć. Chciałam powiedzieć, że to, co dzisiaj mówiliście o Ojcu, to było skierowane do mnie. Ja jestem nawrócona 2 lata, chodziłam przez pierwsze miesiące w takim objawieniu tak wielkiej miłości Ojca, że po prostu nie widziałam ludzi, chodziłam w Nim. I szatan mi to ukradł i po prostu jak już dorosłam i zaczęłam jeść mleko, zaczęłam słuchać tych kazań na YouTubie. I w środku wiedziałam, że tylko miłość. I teraz ostatnio przechodzę bardzo trudny okres. Zaczęłam tak wchodzić w legalizm, nie wiem dlaczego. Zaczęłam po prostu nie czuć tej łaski i nie czuć tego, że ojciec jest dobry. Zaczęłam widzieć go jakiego znowu takiego karającego. I to było dzisiaj do mnie, że on jest miłością i takiego go poznałam. I tak się nawróciłam nie dlatego, że ktoś mi mówił, że jesteś taka i taka, zmień się, tylko dlatego, że on mnie tak pokochał, jaka byłam.
Chwała Tobie.
I to mi dzisiaj to pokazało. I taka sama stałam się dla swego syna przez ostatnie tygodnie.
Amen.
Stałam się straszną matką dla swego syna, bo tak się bałam Boga, że zaczęłam swego syna traktować go, karać, krzyczeć na niego, wymagać więcej. I to przynosiło kompletnie odwrotny skutek. I mam taką matkę Angielkę w duchu, którą Bóg mi dał po modlitwie na ulicy. I ona jest właśnie, chodzi w agapę i ona akceptuje mnie i słyszę w duchu, bądź jak Kathy, bądź jak ja, bądź jak Kathy. I cały czas była ta walka we mnie. I dzisiaj jak jechałam, przeczytałam na Facebooku od chłopaka, że tam nie ma miłości, że te konferencje, tylko konferencje. I taka jechałam tutaj zniechęcona i tak cały czas do mnie coś mówiło, nie jedź, po co jedziesz, spędź dzień inaczej, po co tam jedziesz tyle kilometrów. Ale Czułam, że chcę pojechać, czułam, że chcę spotkać braci, siostry. Jak usłyszałam, co mówicie, to po prostu wiem, że Duch Święty mnie nie opuścił i wiem, że On mówi przez dzisiejsze spotkanie do mnie. Pokazuje mi, gdzie mam wrócić, że Ojciec jest tylko miłością.
Amen. Amen.
Kochani, nie zapomnijmy o tym koszyku tam, co Radek wystawił.
Jak czujemy w sercach, kochani, jak czujecie tak, że to jest super. Dobra, zwijamy się.
Mamy jeszcze czas wspólnie zaśpiewać Kocham?
Tak?
5 minut, tak? 10 minut mamy.
Ja najwyżej nagram świadectwo w domu, nagram.
Nieważne, kim byłeś, nieważne, co zrobiłeś, nieważne, kim byłaś, nieważne, co zrobiłaś. Kocham, kocham, kocham. Kocham cię, kocham cię, kocham ciebie, mówi Pan. Kocham cię, kocham cię, kocham ciebie, mówi Pan. I zawsze będę kochać, i zawsze będę kochać, i zawsze będę kochać Ciebie, bo zawsze Cię kochałem, bo zawsze Cię kochałem, bo zawsze Cię kochałem, zanim powstał świat. Kocham, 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 kocham Cię, kocham Cię, kocham Ciebie, mówi Pan. Kocham Cię, kocham Cię, kocham Ciebie, mówi Pan. Moja miłość to nie puste słowa. Moja miłość nosi imię Jezus. Tak bardzo pokochałem, Życie swoje dałem, tak bardzo pokochałem Ciebie. Czy Ty też chcesz mnie kochać i życie swoje oddać? Czy Ty też chcesz mnie kochać i życie swoje oddać? Kocham, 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 kocham. Kocham Cię, kocham Cię, kocham Ciebie, mówi Pan. Kocham Cię, kocham Cię, kocham Ciebie, mówi Pan. Wiecie, tę pieśń dał nam nasz tatuś, kiedy byliśmy na odwiedzinach w szpitalu psychiatrycznym. I zaczęliśmy tym ludziom śpiewać tę pieśń.
Amen.
Chwała Panu. Chwała Panu.